A wiesz, że to jest zakaz wstępu?
Nie rozśmieszaj mnie.
Już wkrótce. Kolejna draka
To jest zły pomysł, Drak.
z udziałem draka.
Kto chce polatać?
Ja będę superbohaterem!
Po co? Jesteś wampirem!
Ale tylko w połowie!
Może z tym jeszcze poczekajmy.
Cicho, to sprawdzona metoda. Zrzucę go i w lot się nauczy. Tak jak kiedyś ja.
Lecimy czy nie?
Moja krew. Dziadek nauczy cię latać, że proszę siadać.
Nie mogę na to patrzeć.
Opamiętaj się.
No, to wio!
Na razie nie leci.
Zacznie.
Nadal nie.
Jeszcze zdąży.
To spora wysokość.
I dlatego ma czas.
Może go złap.
Drak!
Pierwszy raz tak ma do siebie.
Zaraz będzie z niego mokra plama!
Wiecie co? To był zły pomysł.
Hotel Transylwania 2.
Jeszcze raz!
Wkrótce w kinach.